Nazywam się DaeL, a to druga część samouczka do gry Crusader Kings dwa. W poprzednim odcinku omówiliśmy z grubsza pewne podstawy interfejsu, a także podbiliśmy Kujawy. Dzisiaj nauczymy się, jak radzić sobie z naszymi wasalami, a także być może podbijemy Mazowsze. No tak, no ale powiedziałem, że podbiliśmy Kujawy, a tu jak widać wojna trwa. E, niestety e, ostatnim razem zapomniałem zasejwować stanu gry tuż po podbiciu Kujaw, dlatego muszę powtórzyć ten ostatni tydzień e, wojny, ale to nie będzie trwało zbyt długo. Przyspieszam już czas i powiedzmy, że w ciągu kilku dni czasu gry e, powinienem zdobyć e, Inowrocław. Nie, Inowrocław już jest zdobyty. Powinienem zdobyć Radziejów, a tym samym podbić e, wynik gry do stu procent. Tak jest, podbiłem. E, powtórzyła się ta sama sytuacja co ostatnio, czyli po zwycięskiej wojnie e, moi wasale zatwierdzili e, zmianę praw. Ok, w takim razie sto procent stanu wojny, wysyłam ofertę pokoju. W zasadzie ofertę nie do odrzucenia do wodza Sobiesława z Kujaw. Wojna zakończona. No i pojawił mi się jakiś event. Okej, to jest dosyć przykre. Burmistrz Czarkowa stwierdził, że jego córka została zgwałcona przez burmistrza Gaudentego, który jest jednocześnie moim wojewodą. No i domaga się głowy tegoż wojewody na talerzu. I teraz mam trzy opcje. Te opcje w poszczególnych eventach zależą od cech mojej postaci, przy czym nie tyle, często również, ale nie tyle od tych głównych cech punktowych, ale od cech związanych bezpośrednio z cnotami czy z grzechami mojej postaci. Okej, no i tak, mogę nałożyć karę, ale zyskam przez, tą, przez to cechę arbitralność, która jest no, raczej niezbyt pozytywna. Ona może mi przeszkodzić, ponieważ obniży opinię wasali, o mnie obniży moje, moją zdolność zarządzania oraz moją zdolność nauki. Mogę uwięzić i zyskam wtedy cechę sprawiedliwy, która jest już dosyć pozytywna. Oraz mogę stwierdzić, że nie wierzę. Zyskam wtedy zarówno cechę arbitralności, jak i cechę dobroć. No okej, no w zasadzie wyjście jest tylko jedno. Niestety stracę przez to mojego wojewodę, ale mój wojewoda mnie najwyraźniej i tak nie lubił za bardzo, w związku z czym e, zamierzam go uwięzić. Okej, i uzyskałem cechę sprawiedliwy. No ale teraz muszę e, wybrać nowego członka rady. Klikam na przycisk Appoint.
No okej, to jest wiadomość od e, mojego kanclerza, że udało mu się tam zasiać niepokój e, czy wrogość pomiędzy królem Rościsławem a biskupem e, Gerhardem. Ale wracamy do, do ustalenia, kto będzie moim wojewodą. Szukamy oczywiście postaci, która ma wysoką cechę martial. No i najlepiej chyba, najlepszym kandydatem będzie chyba sędziej, kapłan z Obrzycka. Niestety on ma tą cechę na dosyć niskim poziomie, no ale cóż, z tych wasali, których mam w tej chwili, i tak jest prawdopodobnie najlepszy. Tak jest, to jest najlepszy kandydat. Jednocześnie, ponieważ powołałem go na to stanowisko, więc podwyższyła się jego opinia o mnie. Ok, ale teraz pauzujemy stan gry. I mamy do omówienia kilka rzeczy. Przede wszystkim rozwiązujemy armię. Po rozwiązaniu stan tej armii zostanie uzupełniony. W ciągu kilku miesięcy powinienem znów mieć siedemset dziewięćdziesiąt siedem żołnierzy. I teraz najważniejsza sprawa, którą chciałbym omówić w dzisiejszym odcinku, to znaczy wasale. Wasali mamy bardzo wielu, możemy ich wszystkich obejrzeć tutaj. Najpierw klikając na portret naszej postaci, potem wybierając zakładkę Vassals. I teraz wasale dzielą, dzielą się na kilka kategorii. Ci z brązową obwódką to wasale będący odpowiednikami baronów, czyli to niekoniecznie są sami baronowie, to czasami to są również burmistrze, to mogą być również biskupi, ale istotne jest to, że oni pełnią, oni sprawują władzę poniżej poziomu hrabstwa. Jeżeli teraz klikniemy sobie na hrabstwo gnieźnieńskie, to poniżej tego hrabstwa, czyli poniżej baronii, która jest jak gdyby nadrzędna, czyli poniżej Gniezna, mamy jeszcze świątynię w Żninie i miasto Łękno. I to są baronie. Ci baronowie, których widzimy tutaj z brązową obwódką, to są właśnie osoby, które sprawują nadzór nad tymi dobrami niższego rzędu. Natomiast jeżeli ktoś ma srebrną obwódkę, to jest wasalem będącym hrabią, to znaczy zarządza całym hrabstwem. I on sam ma swoich wasali. Co istotne, w Crusader Kings dwa mamy ten europejski system feudalizmu, czyli wasal mojego wasala nie jest moim wasalem. To znaczy, że ja nie pobieram już podatków z tych dóbr, które leżą poniżej dobra mojego wasala. Czyli z świątyni w Kruszwicy na przykład, ani z miasta Radziejowa. Ja już nie pobieram podatków. Podatki pobiera w tym wypadku wódz Sobiesław Kujawski. Ja pobieram oczywiście podatki z tych, z tych baronii, które leżą poniżej moich hrabstw, ale nie z baronii, które leżą poniżej hrabstw moich wasali. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Baronowie się w zasadzie nie buntują. Natomiast hrabiowie i książęta, królowie Oni mogą się buntować. I niezwykle ważne jest to, aby utrzymywać jak największą liczbę hrabiów i książąt, którzy będą mieć do nas stosunek pozytywny. To jest ważne z tego powodu, że Crusader Kings dwa w sposób fantastyczny skaluje poziom trudności, stosując tutaj zasady znane z feudalizmu, to znaczy domena książęca czy królewska jest ograniczona. W tym wypadku nasza domena to maksymalnie pięć hrabstw. Czyli teoretycznie moglibyśmy zagarnąć to wszystko. To również całe księstwo kujawskie, obydwie, obydwa hrabstwa. Moglibyśmy je zagarnąć, ale w miarę jak będzie rosnąć nasze państwo, nasza domena też będzie rosnąć, ale nie będzie rosnąć proporcjonalnie do tego państwa. To znaczy, że będziemy mieć coraz więcej wasali i będziemy coraz słabsi w naszym państwie. Dlatego właśnie tak niesamowicie ważne jest to, aby nasi wasale nas lubili, ponieważ wasale niezadowoleni zawierają frakcje w celu osadzenia kogoś innego na tronie, czasami żądają niepodległości, czasami po prostu żądają obniżenia autorytetu korony i decentralizacji państwa. Wszystko to nie jest nam oczywiście na rękę. Dlatego właśnie będziemy starać się utrzymywać jak najlepsze stosunki z wasalami, a ci wasale, którzy będą niereformowalni w antypatii do nas, będą musieli być odpowiednio wcześnie usunięci. O ile oczywiście nam się to uda, czasami wasale są po prostu zbyt silni, abyśmy mogli prowadzić tego rodzaju politykę. No ale tak, zerknijmy teraz na naszych dwóch nowych wasali. Ponieważ po wojnie zagarnąłem tytuł poza Księstwem Wielkiej Polski, również tytuł Księstwa Kujawskiego, no to mam dwóch wasali. Jeden z nich był wcześniej księciem, to jest wódz Sobiesław. I zerknijmy na wodza Sobiesława. Wódz Sobiesław ma do mnie stosunek negatywny, minus czterdzieści sześć punktów. Jeżeli najedziemy teraz na te punkty, to możemy zobaczyć, co jest przyczyną jego stosunku do mnie. E, otóż dyplomacja państwowa plus dziewięć. Krótki okres rządów minus trzydzieści sześć. To się na szczęście zmienia i w miarę upływu kolejnych lat e, jego stosunek będzie się polepszał do mnie. E, niski pobór feudalny plus pięć, technologia zero. E, a właśnie. On ma roszczenie, silne roszczenie do Księstwa Kujawskiego, które obecnie jest moją własnością i to wpływa na jego negatywny stosunek. Poza tym pożąda Księstwa Kujawskiego, to jest następne minus dwadzieścia punktów. No i reszta to są, to jest kwestia cech. I obydwaj jesteśmy sprawiedliwi, w związku z tym mam z tego aż dwadzieścia punktów dodatkowych. Ale jego ogólny stosunek do mnie to jest minus czterdzieści sześć punktów. A co z hrabią e, sieradzko-łęczyckim? Minus trzydzieści sześć punktów. E, przyczyny podobne, e, przy czym e, on tylko pożąda Księstwa Kujawskiego, natomiast nie ma do niego roszczenia. E, co mogę zrobić z taką sytuacją? No, najlepiej byłoby przynajmniej jednego z tych wasali niejako skasować, ponieważ jeśli się nie mylę, to mam roszczenie do e, Księstwa Kujawskiego. Tak jest, mam roszczenie, w związku z czym mogę kliknąć na mojego wasala I znowu złożyć mu propozycję nie do odrzucenia, to znaczy odebrać jego tytuł. Zwykle nie mogę odbierać tytułu bez ogromnego poruszenia wśród innych moich wasali i wśród negatywnego, negatywnej opinii wśród innych moich wasali. Tym razem, ponieważ mam roszczenie, mogę to zrobić. Czy on się zgodzi? Najprawdopodobniej się nie zgodzi, już wiemy tutaj z prognozy, w związku z czym odpowiednio wcześniej powołajmy armię. sześćset osiemdziesięciu żołnierzy. Przenosimy ich od razu do Kujaw. W ten sposób oni będą mogli spacyfikować opór tego wasala, zanim on zdąży powołać swoją armię. Czy zanim jego armia zdoła uzyskać odpowiednie morale, aby toczyć wojnę. Dobra. No i wysyłam mu propozycję. Teraz w ciągu kilku dni powinienem dostać odpowiedź. Ja mogę nadal powiększać swoją domenę, ponieważ w tej chwili mam tylko trzy hrabstwa z pięciu, które są obecnie moim limitem. Łączę armię, zaraz dowiemy się, co tam nam powie. Okej, wypowiedział nam posłuszeństwo. Dobra, mamy armię na miejscu. On nie może powołać swoich wojsk. Tym razem wypowiada bunt tylko w imieniu hrabstwa kujawskiego, ponieważ nie jest już księciem kujawskim, więc nie sprawuje zwierzchności nad hrabstwem sieradzko-łęczyckim. Powinno pójść stosunkowo szybko, ponieważ nie ma praktycznie żadnych wojsk, bo całkiem niedawno przeprowadzaliśmy przecież oblężenie. Ok, przyspieszamy, przyspieszamy, przyspieszamy. No i teraz tak, pięć i dwie dziesiąte procent co dwanaście dni, czyli troszeczkę powoli. W tej chwili pojawią mi się, pojawia mi się inf-, informacja, że... Aha, okej. Informacja pojawiła się taka, że w przypadku, gdyby umarł hrabia sieradzko-łęczycki, to jego hrabstwo e, wyjdzie spod mojej kontroli, to znaczy przestanie być częścią księstwa. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że jego spadkobiercą jest hrabia kujawski, jeśli się nie mylę. E, tak, w tej chwili jest Sobiesław Rebeliant, który nadał sam sobie tytuł, on ma tą niebieską wódkę, czyli jest e, rzekomo księciem w tej chwili. No ale ponieważ zaraz podbijemy to księstwo, to nie będzie już problemu. E, dostałem kolejną informację. Jedno z moich dziec-, dzieci nie ma opiekuna. E, jedno mam. Tak, mam dwoje dzieci, więc Siemowit nie ma opiekuna. Zwykle kiedy, zawsze kiedy dziecko kończy sześć lat, e, potrzebuje opiekuna. Teraz porozmawiajmy przez chwilę o tym, dlaczego opiekun jest ważny. Otóż opiekun podejmuje decyzje związane z wychowaniem dziecka, które wpływają na pojawianie się cnót e, albo grzechów w, na karcie tego, tej postaci, która później będzie przecież dorosłym i być może będzie również władcą. Dlatego to jest niesamowicie ważne. Natomiast wychowanie dziecka można też, klikamy na dyplomację, można też potem Educate Child powierzyć któremuś z naszych wasali. Jeżeli tak zrobimy, a czasami nawet jakiejś obcej potędze, to zwykle poprawia się stosunek danej postaci do nas. Bardzo się poprawia, bodajże o dwadzieścia punktów zwykle. No ale to jest pewien problem. Na przykład jeżeli powierzymy nasze dziecko naszemu wasalowi, to nie będziemy mogli naszemu wasalowi wypowiedzieć wojny, ani zrobić generalnie krzywdy, ponieważ on ma zakładnika. To samo jeśli damy nasze dziecko pod opiekę jakiejś obcej potędze. Też będzie ciężko z tą wojną, ponieważ, ponieważ ta postać będzie miała zakładnika. No ale czasem jest też tak, że my sami, nasza postać ma bardzo niskie statystyki, a nasze statystyki wpływają też na to, w jaki sposób będzie wychowywane dziecko. Czasami po prostu nie mamy pewnych opcji postępowania, kiedy dziecko staje przed jakimś problemem, tylko dostajemy informację, jak chcielibyśmy je wychować, w którą stronę, w którą stronę dążymy. Natomiast jeżeli nasze statystyki są bardzo niskie, no to nic nie możemy z tym zrobić. Poza tym dziecko niejako z automatu dziedziczy osiemdziesiąt procent tych podstawowych punktów, czyli dyplomacji, zarządzania i tak dalej. osiemdziesiąt procent naszych cech na starcie dostaje, to znaczy nie na starcie, tylko w momencie, kiedy będzie mieć szesnaście lat. W związku z czym najlepiej dawać dziecko pod opiekę postaciom, które mają stosunkowo wysokie statystyki, ponieważ dzięki temu zagwarantujemy też to, że no, no to dziecko nie będzie głupkiem czy tchórzem. Ale okej. Ponieważ to jest nasz następca tronu, zrobimy rzecz najsensowniejszą, czyli wybierzemy samego siebie jako opiekuna dla tego dziecka. Dzięki temu to my będziemy podejmować wszystkie decyzje, no i też zobaczycie, jak wygląda wychowywanie dziecka w praktyce w grze Crusader Kings dwa. Ok, no i kończymy też wojnę z naszym małym rebeliantem. Tak jest, oblężenie zakończone, o tylko trzydzieści trzy procent do zwycięstwa. No niestety to będzie jeszcze chwilę trwało, musimy jeszcze podbić miasto, ale to podbicie miasta to już powinno być kwestia dosłownie paru sekund. E, następna informacja, czyżby się poddawał? Tak, oferta pokoju, wprawdzie zdobyliśmy tylko trzydzieści trzy procent punktów do wymaganego zwycięstwa, ale on już się poddaje i daje takie warunki. On traci dwieście punktów prestiżu, zostaje uwięziony, my zyskujemy pięćdziesiąt punktów prestiżu. Zgadzam się. Ok, w tej chwili wojna przeciwko tyranii mojej została zakończona. E, zwyciężyłem. Gra zapauzowana. E, zwyciężyłem, ale e, wódz Sobiesław nadal, chociaż w więzieniu, jak widzimy, nadal jest e, hrabią kujawskim, ale to szybko zakończymy.
I teraz już nie ma nic do gadania, nie może się sprzeciwić, ponieważ jest uwięziony. Przejmuje hrabstwo kujawskie. A co z nim samym? Mamy generalnie cztery opcje. Możemy go dalej trzymać w więzieniu, to jest kompletnie bezsensowne. Możemy go uwolnić. Możemy dokonać egzekucji, co jest nie najlepszym wyjściem, ponieważ zawsze powoduje pewne poruszenie wśród pozostałych wasali. Dostajemy minus dziesięć punktów i potem tracimy troszeczkę punktów pobożności, albo możemy, e, możemy go wypuścić za okupem. E, w zależności od tego, jakiej rangi jest dany, dana postać, czy jest e, no tak jak w tej chwili Sobiesław, czy nie ma żadnych ziem, czy czasami jest baronem, hrabią, księciem. W zależności od tego, jaką sprawuje funkcję, od tego zależy, zależy okup. No w tej chwili, ponieważ Sobiesław jest człowiekiem gołym, mogę od niego zażądać tylko dziesięć sztuk złota, no i to właśnie zrobię. Zaraz zobaczymy, co nam odpowie, a armię możemy w międzyczasie już rozwiązać. Sobiesław oczywiście się zgodził, ma tam pewnie jakieś pieniądze zgromadzone z czasu, kiedy był hrabią i księciem. E, Okej, nasz kanclerz dalej tam działa, ale to już jest nieistotne. Czy udało nam się odebrać, e, odebra-, udało nam się odebrać ziemię Sobiesławowi? No i zapłacił nam dziesięć sztuk złota. Okej, no to myślę, że na dzisiaj to tyle. A w następnym odcinku zobaczymy, co słychać u e, wodza Warcisława z Sieradzko-Łęczyckiego. Podbijemy Mazowsze i być może zrobimy nasze pierwsze nadania ziemskie, a także zerkniemy, co słychać w panelu technologicznym. Do zobaczenia.